Najgroźniejsi wrogowie nie zawsze noszą mundur. Czasem mieszkają drzwi w drzwi i czekają na sygnał. Trzeciego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w Bydgoszczy wybuchły walki. Polskie oddziały przechodzące przez miasto zostały zaatakowane przez niemieckich dywersantów, często sąsiadów, których dobrze znali. Chcesz zobaczyć, jak wyglądała ta krwawa niedziela oczami świadków? Oglądaj cały film. W kilkugodzinnej bitwie obok żołnierzy stanęli polscy cywile. Efekt? Około trzystu niemieckich dywersantów i spadochroniarzy zostało zabitych na miejscu, blisko tysiąc trafiło do niewoli. Ale życie straciło też dwieście pięćdziesiąt polskich obrońców. Niemiecka propaganda nazwała te wydarzenia krwawą niedzielą. Polacy zapamiętali zdradę sąsiadów. Takich historii jest więcej. Cofnij się o jeden short, by zobaczyć początek tej wojny i subskrybuj Sekrety Historii Opowieści. Tutaj odkrywamy prawdę, której nie znajdziesz w podręcznikach.